Witam w prezentacji i montażu 16 numeru DeLoreana z powrotu do przyszłości od Deagostini. W tym numerze otrzymujemy korpus skrzyni biegów lewy, prawy i tylny, dwie osie napędowe, dwie uszczelki i śrubki.
W tym numerze została zmontowana skrzynia biegów. Po montażu części 16 numerów mamy zmontowane tylną część ze zderzakiem, światłami, tablicą, lewy przedni błotnik, ramę nośną z przednim i tylnym zawieszeniem, czteroma kołami, łożem silnika, dolną i przednią płytą, drążkiem skrętnym i kierowniczym, dwa przeguby, skrzynię biegów i Mr. Fusion. Numer 16. Na drugiej i trzeciej stronie mamy logo kolekcji, spis treści, zdjęcie modelu z góry, informacje od wydawcy, zdjęcie modelu z boku i pokazane części. Mamy instrukcję montażu skrzyni biegów, pokazaną skrzynię biegów po montażu i zdjęcie modelu z tyłu. Ekologiczny i etyczny projekt DeLoreana. O tym, jak John DeLorean próbował zbudować swój DMC-12 jako auto przyjazne środowisku i użytkownikom. Dun Mury. Mamy zdjęcie linii produkcyjnej w fabryce w Irlandii Północnej. Tu wytwarzany był DeLorean DMC-12. Dumny twórca. Mamy zdjęcie Johna DeLorean ze swoim DMC-12 produkowanym w latach 1981-1983. Nie tworzysz czegoś takiego dla pieniędzy, tworzysz to, bo to kochasz. John DeLorean. Crispin Glover, Georgie McFly, aktor, scenarzysta, reżyser, pisarz, muzyk.
W trakcie długiej, niekonwencjonalnej kariery Crispin Glover dał się poznać jako artysta wielu talentów w różnych dziedzinach sztuki. Zaczynasz zadawać pytania, a ludzie mówią, chyba zwariowałeś. Crispin Glover. Różne twarze Crispina. Po lewej Crispin Glover jako Willard Stiles ze szczurem Sokratesem Willard 2003, powyżej jako młody George McFly w filmie Powrót do przyszłości. Ciekawostki. Crispin jako pisarz. Glover napisał około 20 książek, z których wiele zasługuje na miano dzieł sztuki wizualnej w różnym stopniu co dzieł pisanych. Tworzy bowiem swoje książki w nietypowy sposób. Sięga po zapomniane dzieła nieobjęte prawem autorskim, np. Studies in the Art of Rat Catching z 1896 roku, zmienia ich układ i dodaje własne notatki i ilustracje na marginesach lub na tekście. Tworząc zupełnie nowe narracje, do tej pory udostępnił szerokiej publiczności tylko 4 książki nakładem własnego wydawnictwa Volcanic Eruption. Mamy informację, co w następnym numerze, czyli silnik. Na ostatniej stronie mamy logo kolekcji. Osoby posiadające prenumeratę siódmą przesyłką zawierającą od 15 do 18 numeru otrzymały pierwszy segregator. Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.